Hej, Jacek i Darek. Dzisiaj będziemy mówić o maści Camcea Plus. Będziemy mówić oczywiście o jej składzie, będziemy mówić oczywiście o jej działaniu, ale przede wszystkim skupimy się na tym, aby odpowiedzieć Ci, komu ona będzie pomocna i na jakie dolegliwości warto ją stosować. Zapraszamy. Do głównych, naturalnych składników maści Camcea Plus należy numer jeden arnika. Tak, naturalna arnika, która może przyczynić się do rozgrzania, rozszerzenia naszych naczyń krwionośnych, co docelowo poprawi przepływ krwi, co bardziej docelowo wpłynie na regenerację. Dwa. Nagietek. Naturalny nagietek szeroko stosowany w naszej maści w kierunku obrzęków, siniaków, urazów. Trzy. Uzupełniamy wszystko szałwią. Szałwią, która była znana ze swoich licznych zastosowań w medycynie ludowej, ale w naszej maści ma ona przede wszystkim dawać nie tylko ulgę zmęczonym mięśniom, ale przede wszystkim pielęgnację skóry. Dodatkowo mamy trzy naturalne olejki eteryczne. Numer jeden kamfora. Tak, ta sama kamfora znana z właściwości rozgrzewających, ale też uwalniania aromatu. Numer dwa mięta. I to najbardziej wyczujecie. Orzeźwiający zapach mięty. Numer trzy. Uzupełniamy olejki eteryczne o lawendę, która ma na celu działanie uspokajające, relaksacyjne, redukcję stresu i napięcia. W całości maść Camcea Plus to dziewięćdziesiąt trzy procent produkty pochodzenia naturalnego. Jest to maść wegańska. Pełny skład tej maści Camcea Plus znajdziesz w opisie pod tym filmem. Maść ta kierowana jest głównie do trzech grup osób. Numer jeden. Osoby starsze, zmiany zwyrodnieniowe. No niestety, twardo, ale fair trzeba powiedzieć. Wraz z wiekiem niestety nabywamy więcej sztywności w naszych mięśniach, w naszych stawach, w naszych ścięgnach. Bardzo mi przykro, ale wraz z tym mogą pojawić się dolegliwości bólowe, może być mniejszy zakres ruchu, czujemy się sztywni i dlatego wtedy na takie przewlekłe dolegliwości stosowanie ciepła jest zalecane. Ciepło to możesz oczywiście stosować w postaci termoforu, poduszki grzewczej, gorącego prysznica, gorącej kąpieli, ale również maści rozgrzewającej. Maść rozgrzewająca wmasowana w ścięgna, w mięśnie, w stawy przede wszystkim zredukuje objawy, ale też spowoduje orzeźwienie, spowoduje poprawę komfortu w aktywnościach dnia codziennego, co wpłynie na, mam nadzieję, zmotywowanie do ruchu, a ruch jest najważniejszym leczeniem. Numer dwa, i ja się tu zaliczam, osoby aktywne sportowo, napięcia mięśniowe przede wszystkim, również do aktywnej odnowy biologicznej, aktywnego rolowania, masowania, Autorelaksacji mięśniowo-powięziowej. Jeżeli ćwiczysz, biegasz, chodzisz na siłownię, jeździsz na rowerze, uprawiasz sport i masz napięcia mięśniowe i chcesz się ich pozbyć, to to Ci na pewno pomoże. Numer trzy. Osoby pracujące biurowo, osoby długo siedzące, prowadzące siedzący tryb życia. Przepraszam za to określenie, ale muszę to twardo powiedzieć. Nie trzeba być osobą starszą, aby mieć sztywność swoich stawów, sztywność kręgosłupa, sztywność swoich mięśni. Możesz po prostu długo spędzać w pozycji jednej wymuszonej w pracy. Może jesteś jedną z tych osób. Wracasz do domu po całym dniu pracy siedzącej. Masz dolegliwości, sztywności w obrębie swojego kręgosłupa, w obrębie swojego biodra, w obrębie swojego kolana. Szukasz na YouTubie ćwiczeń, szukasz doraźnej pomocy. Maść rozgrzewająca jest tym, co również może przynieść szybką, skuteczną ulgę. Warto zaznaczyć i podkreślić trzykrotnie, że ta maść, jak i każda inna, nie wyleczy cię ani nie pomoże ci we wszystkich twoich problemach. Najważniejsze dla twoich dolegliwości jest ruch, są ćwiczenia i jest aktywność sportowa. Ja wolałbym, abyś nie stosował tej maści, abyś wziął ćwiczenia z naszego kanału i systematycznie rano i wieczorem ćwiczył, to bardziej ci pomoże. Jeżeli jesteś osobą jednak, która ćwiczy, ale szukasz jeszcze jakiejś pomocy, zastanawiasz się, co jeszcze może pomóc, picie wody, suplementy, a może właśnie jakieś maść, to ta maść jest tym, która będzie dodatkiem, mam nadzieję, w Twoim całym leczeniu, w Twojej prewencji docelowej i w Twoim dbaniu o swoje zdrowie. Pomimo tego, że jest to filmik o wybranym produkcie, to chciałbym, abyś wyniósł z tego filmiku to, że ciepło jest Ci zalecane. Nie masz tej maści, trudno. Weź gorący prysznic, weź termofor, weź to, co jest ciepłe i zastosuj i sam, sama oceń, czy przynosi Ci to ulgę, a uwierz mi, że tak będzie. Maść Camcea Plus to nie tylko wielomiesięczne testy, badania dermatologiczne, ale przede wszystkim wieloletnie doświadczenie. Uwierz mi, że przetestowałem kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt maści rozgrzewającej. W tym miejscu chciałbym pozdrowić wszystkich moich pacjentów, którzy odwiedzili mój gabinet i którzy, którzy czuli te maści, którzy testowali wraz ze mną. Bardzo dziękuję za to. Część z tych maści pochodziła naprawdę z różnych zakątków naszego świata, z Wietnamu, naprawdę z różnych miejsc. Ja wręcz, szczerze mówiąc, bałem się nieraz je stosować, ale stosowałem na sobie, no i dla chętnych pacjentów. Wraz z tym doświadczeniem moim pacjentów, całej naszej ekipy znaleźliśmy najważniejsze składniki, najlepsze działanie, najlepsze odczucie, najlepszy aromat. Zebraliśmy to w kupę i tak powstała Camcea Plus. Na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję z Dariuszem, że ten materiał był dla Ciebie pomocny i wartościowy. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Ci pięknego dnia. Dużo ćwiczeń, mało bólu.
Polecamy Camcea Plus. Pozdrawiamy.